Siemano widzowie, co ty robisz? W dzisiejszym odcinku dalej będziemy budowali nasz super ogród, ale najpierw musimy uciekiniera zawieść, przyprowadzić. Co tam robi piesek? Przyprowadzić do naszej bazy. Dzięki. I pójdziemy sobie też spać. Myślę, że spoko. No wstawajcie. Na wstępie zostawcie lajka i suba. I jak chcecie, możecie podbić ten odcinek i napisać w komentarzu pozdro, to wam przypnę serduszko. Będzie mi bardzo miło z wszystkich, z każdej rzeczy, którą mi pomożecie. Dobra, tutaj damy jeszcze grass dirta. I tutaj rozbudujemy sobie w dalszą stronę. Dobra, to dam tak. I tutaj muszę, też zrobimy sobie, i patrzcie, dirt tu jest też. Więc może sobie tutaj też rozbudujemy. Dobra. Tutaj sobie wybudujemy. Kurde. Dobra. Mamy takie coś. Dobra. Tutaj kolejny grass dirt, myślę, że będzie git. I tutaj sobie tak podbudujemy. No i dobra, tak to wygląda na razie. No i chyba fajnie, nie? Tylko teraz jakieś tutaj urozmaicenia trzeba. O, tutaj na przykład to. Tutaj też możemy dać. Jeszcze na lepszym terenie jakieś drzewo może. Żeby dobrze urosło, widzowie, módlcie się. O, spoko. Może być. Możemy tu też niby jakoś gdzieś coś. Tutaj możemy. Proszę. Nie, dobra, od nowa. Co za żenada. Dobra, takie coś tutaj mamy, to jest taki lepszy teren, w sensie taki bez żadnych tych. Co i tak bym tutaj dał jakieś dyniki. Tutaj jakieś liście, myślę, że spoko będą.
O tak. Lepiej. Jeszcze jakieś świetliki sobie walniemy. Kwiatek też niech będzie. No to też może niby gdzieś dać. Na przykład tu. O, ten dirt też spoko będzie tutaj, żeby nie było tak nisko, jakby wiecie od razu. Dobra, i mamy też to możemy też gdzieś se to dać. Na przykład powiedzmy, że no nie tu. Ale na przykład o tutaj. Będzie. To jest tak. Jakiś most więcej. Na przykład tutaj bym walnął se. No dobra. I bym dał tutaj płotek. I tutaj też gdzieś bym dał. O, tutaj mi pasuje. No i spoko. Jeszcze bym może tutaj dał jakiegoś dirta. No i spoko chyba to wygląda, co nie widzowie? Mi pasuje. O, co ja zebrałem? No to zebrałem, nieważne. Jeszcze bym dał może tu do wody. I mam liany, nie liany, tylko ten, no. Też to muszę dać tu. Tu. I idę po mączkę kostną, żeby ten, jak to się nazywa? Mączkę kostną i pochodnię muszę zrobić. Także tak. Co to tu robi? Nie wiem. Dobra, 12. Że to odłożę na razie tu. I żelazo i węgiel. Dobra, jeszcze patyki jednak. Raz, dwa, trzy, cztery. Idziemy to zrobić. Dobra, mamy takie coś, niektóre damy na drzewach, niektóre nie. Zobaczymy, jak damy. O, tutaj jedno na przykład. O, tutaj pasuje, patrzcie. Ej, to mi wygląda bardzo tak halloweenowo w ogóle. O, tutaj też pasuje. A ta tutaj pasuje. Jeszcze jakaś, może, no nie, tu jest oświetlone. Może jakaś tutaj. Dobra. Ej, o, git chyba jest. Jeszcze tu i jakaś latarenka by tutaj mogła zwisać, no. I teraz tak, spróbujmy jeszcze raz te drzewo. Dobra. O, no i Fajnie. Podoba mi się. O, tu też jakaś taka trawka może być. O, i chyba, że tu jeszcze drzewko takie będzie, chociaż nie wiem, czy ono wyjdzie dobrze, bo to musiał to on za pierwszym razem. No wyszło dobrze, ale wyżej by musiał troszkę być. Jakoś tak bym tu zrobił. O. Dobra. I tutaj jeszcze tak. No i chyba fajnie, jeszcze w wodzie tu trzeba zrobić, na przykład tu, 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 tu i tu. Oj, i tu. I tu. Dobra, no i fajnie to wygląda. Tutaj dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba. Mi się podoba bardzo, bardzo mi się podoba. No tu bym dał takie zakończenie. Zakończenie pewnej ery. To było cringe'owe. Oj. A wiem, gdzie jeszcze trzeba oświetlić. Tu jest takie... Ten... O. Bym walnął tu. Dobra. I tak oto się prezentuje nasz wyborny ogród. Dajcie znać, jak wam się podoba. Mi się podoba. Nawet bardzo. No i tyle z niego będzie na dzisiaj. A teraz ogarnijmy sobie villagerów. Trzeba też tego kompostera ogarnąć, w sensie kompostera. No, komposter. Nie, kompost. Co? Dobra, wiecie, o co mi chodzi. Ten, gdzie się villager traduje. To tu, to tu, to tu. Ale muszę zrobić ewidentnie więcej patyków. Jeszcze mogę niby z tego zrobić. No dobra, jeszcze muszę tego kompostera. A czego się nie robiło z samych tych? A nie, to trzeba 7, jak się robiło z samych tych. No. I reszta to to. Idziemy to odłożyć. W sumie nie musiałem ich robić, bo ja tu miałem, no. Widzicie, jaki głupi jestem. Tu mogę dać tu. Dobra, idziemy. Lecimy z tym. Będziemy tam mogli też dać latarenki tam dla villagerów. Że to jest dobry plan. I też na przykład tutaj bym dał jakąś, ale no nie.
Zaś tu coś zniszczyłem i zaś tędy wejdą jeszcze. Więc tak. To jest po... Ja chciałem od krowy brać. Mamy problem, bo znów... No dobra, niech im będzie. Niech im będzie, że uciekły znowu. Ale wcześniej uciekły, bo były jakieś dziury. Dobra, idziemy tutaj do was, najdrożsi koledzy. I kto by chciał mieć takiego kompostera? Aha, chcielibyście spać. O, ty byś chciał. Ja bym chciał jeszcze kartofelkę od ciebie, wiesz. Jak to idziecie spać, jak jeszcze jest tak jasno? Nie no, porażka z nimi, co? Kolejny, serio? Przykro mi. Dobra. Chcecie tutaj jakąś latarenkę może? Może tutaj gdzieś? No dobra, na pewno chcecie. Dobra, dajcie mi spać. A czy są dwa te? Widzieliście może, czy są dwa te villagersy? Ale chyba nie, chyba jest tylko jeden. A dałem im tyle. Tyle im dałem tych. Tragiczne. To bierze pracę, ty. Zaś to masz marchewki i kartofelki. Dawajcie. Kartofle mi z marchewami. Ja pierdzielę. To nie jest takie trudne. To nie jest żaden mending, ani nic. Odsuń się. Zejdź mu z drogi. No to już coraz bliżej. Och, och. Wszystko się tak szybko niszczy. Proszę, dam tu radę wejść. Dzięki. To tym razem ty. No coraz bliżej, serio. Już blisko. Ja pierdzielę, czemu to się tak niszczy? Co za upośledzony. Muszę mu wszystko zniszczyć, gdzie będzie mógł mieć profesję. No czyli tylko chyba to.
Wracaj do swoich kolegów, kolego. Kolego? Nie chcesz wrzucić do kolegów? No, zaraz cię zabiję, szczerze. Nie no, bez przesady. Ta krowa tam weszła. Do villagerów. Nie no. Sorry, ciebie pacyfikujemy. Dobra, trudno z tego villagera beka. Myślę tam idźcie. Jakby zmienić ofertę. Dzięki, ale oczekuję też troszkę innej, wiesz. No i KMS. To nie jest takie trudne, serio. No nie, widzowie, porażka. Czemu oni są tacy upośledzeni? O jedną rzecz was proszę. Ewidentnie się z nimi nie da. Och, cierpliwości, cierpliwości, Ambro, cierpliwości, Ambro. Nie. Ja tu widziałem, jakby ktoś chodził po lianie. Nie no. Debilu. Pierdzielę. O mój Boże. Ej, serio, to jest jakieś mega trudne czy coś? Wow. Wow, jesteś niesamowity, serio. Nie wziąłem nawet tego. O, a ten się ruszył. I gdzieś se poszedł. W sumie to beka, nie?
Dzięki. Dobra. Cześć ziomek, a gdzie jest drugi ziomek? W ogóle ten taki bez tego. A gdzieś sobie poleciał i go nie ma. Myślałem, że tutaj gdzieś poleciał. Nie. Gdzie? To będzie łatwiejsze. Chyba i nie ma tego villagera. Nie ma dwóch villagerów, w sensie jednego. Widzowie musi się rozmnożyć ewidentnie. Ja tu nie ma żadnego. Chyba. Villagerów. No chyba nie. Tak mi się wydaje. No nie ma skąd tu brać ten villager czegokolwiek. Więc niech sobie idzie. I idziemy tutaj po właśnie to i to. Żeby się wytradować. Siup, siup. I teraz tak, rzucam wam to i rzucam wam to. Jeszcze wam rzucę trochę. I ma tu być dzidzia bagienna. Liczę na was. Dobra, idziemy tutaj. I sobie odłożymy już rzeczy. Więc tak, to nie tu, to tu. I jeszcze to. I to tu, i to tu, i to tu, i z tym. I teraz idziemy sobie pościnać drewno. Mamy bazę już ogarniętą, jedynie farmę później. Farmę na kolejnym odcinku będziemy robić. Bo teraz idziemy ścinać drewno i potem będzie ciekawe. Wie, serio? Zawsze jak jesteśmy na drewnie, to jakieś rzeczy się dzieją. Serio. Dobra, idziemy. Jak jakaś krowa tam będzie na tam, gdzie mamy drewno. Szerzej po niej. Serio. No i widzowie, teraz jest tak ciepło w ogóle. Co nie? Też tak uważacie? Możecie napisać w komentarzu, ile macie teraz stopni, a ja tutaj pościnam drewno właśnie. W sumie... O, ej, ale obstawiajcie teraz też w komentarzu, jakiego drewna będę miał najwięcej pod koniec.
Co? Co o tym sądzicie? Ja myślę, że... I ten, kto zgadnie bez oszukiwania, nie przewijajcie dalej. Po prostu, kto zgadnie, ten mu przypnę serduszko. No, tak. A jak ktoś jeszcze zgadnie idealną liczbę, ile go będę miał, to będzie mega sigmą, serio. O kurde, to jest duże drzewo. Czy to też jest duże? A tu? Nie, to nie. Ale ja muszę te duże zniszczyć, ja cię kręcę. Porażka, szczerze. Nie no, te duże drzewa mogą mi tylko wyrastać, jak są ładne, bo potrzebuję je. No właśnie, mogłem je właśnie wyrosnąć tam na naszym tym. Chociaż nie wiem, czy takie duże by urosło w sumie. Właśnie. Czy tu jest kolejne duże? Udało mi się, na szczęście, jakie szczęście. To tyle z tego dużego? Proszę. Nie. To tyle? Nie widzę już nic chyba. Oby to było tyle. Mam taką nadzieję. Dobra, to będziemy właśnie ścinać dalej. Dużo liści tu jest w ogóle, nie wiem, jakoś tak nadzwyczaj dużo. Co nie? Też to zauważyliście, czy tylko ja? Ja cię kręcę. A bo my to rośliśmy w ogóle tymi, zapomniałem. Jakby rodzajami. Mieliśmy to podzielone. Tu jest rodzaj taki, owaki i taki jeszcze i tamten. Pamiętacie to? To było w ostatnim odcinku. Musicie pamiętać. Nie. A w ogóle nie wiem, czy też zauważyliście, widzowie, ale odcinki są codziennie o 16:30. Więc jest taka godzina. Prawdopodobnie za miesiąc się ona zmieni, chociaż nie wiadomo. Ale jest taka szansa. Dużo nawet. Mam nadzieję, że już nie będzie dużego drewna. Drzewa. Musimy iść też na wyprawę w ogóle do tego Pale Garden, no. Żeby mieć te Pale drzewo, ale ja nie wiem, gdzie jest Pale Garden, niestety. Taki minus właśnie. Sobie pamiętacie może, na jakim odcinku był Pale Garden?
Bo ja totalnie nie pamiętam. Jeżeli się komuś chce, to może obejrzeć wszystkie odcinki. No żartuję oczywiście, tak sobie tylko. No w sensie, jeżeli chcecie. No są super te odcinki, więc no nic nie stracicie, ale no wiecie. Słyszę nietoperza byka w sumie. O kurde, tu jest dużo tego. Dobra, to jednak zgadywanie było oczywiste, bo ja przecież rosnę duży świerk, to świerku będzie najwięcej. Więc no w sumie pozdro. Jednak jestem mądry. Myślę, że to będzie o takie fajne zgadywanie. No na pewno, najpierw trzeba pomyśleć. Chyba że wy, widzowie, też na to nie wpadliście. Mam nadzieję, bo wtedy będę miał chciał lajkować wam. Ale nie no, polajkuję wam. To nie jest żadne, że mam nadzieję, bo to miała być taka loteria. Jeżeli zgadniecie, to się wam uda, ale może jakieś drzewo zaskoczy inne. Zobaczymy. Ej, te drzewo jest mega wysokie już w ogóle. Widzicie to? Ej, no jest mega wysokie. Serio. Tego się nie spodziewałem. Dobra, budujemy. Jakie budujemy? Niszczymy je. Ej, ale serio, było turbo wysokie. No te to się tu kończy, a tamte. Dobra, obstałem teraz ile mają tego drewna. Trzy staki. No prawie. Ej. Dobra. Zabrakło dwóch. To powiedzmy, że uznaję. Uznaję, że trafiłem. Nie, tutaj nie ma już dużego, no. Muszę tam zaraz lecieć, bo te sadzonki poznikają. A tego nie chcemy. Więc jeszcze te i zaraz te dwa drzewa i zaraz tu przyjdę po te duże jeszcze. Więc szybko tam lecę po te sadzonki. Czy to jest jeszcze jedno? Nie. Dobra, to lecę po te sadzonki. O. Siema. Pieprzaj. Dobra, zbieramy je. A niektóre drzewa tu nie urosły. Szkoda w sumie. A nie rośniemy, nie rozrastamy na razie tych drzew. Bo jeszcze urośnie i będziemy musieli tak co chwilę tu chodzić. Co tu robi pan? Dwa koledzy. Dobra. Ten zombie chyba się tu nie wspiął na szczęście. Tak jak myślałem. O, jakbym to drewno zabrał, to bym miał 3 staki. No to prawie zgadłem, dobra. Ej, co? To nie jest wysokie drzewo?
Ja to mi się coś wydawało, że są dwa wysokie. Aha. No to w sumie beka. Ale chwila, weźmiemy sobie tędy. Wszystko jest. Dobra. Wszystko to. Tutaj wystarczy tylko poczekać i idę tam rozrastać już. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tak, tu już jest tradycja, że jest te drzewo. Tu są te drzewa. Tu są akacje. I akacji miałem mało, bo mało tych drzew urosło. Tutaj będą dęby. Nie, to są jest dębowe? Tak, dęb. Oak. Oak to dąb. Fajnie wiedzieć. I... Ej, czekajcie, bo tu można niby więcej zrobić tak. O. I tam będą świerki. Idziemy tutaj i rośliny tak jedno. O, patrzcie. To jest jeszcze z dużego. No to bym miał na pewno dwa staki. Drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme. Dobra, takie coś. Ósme. Nie, ósme. Dobra, i widzę, tutaj sobie skończymy ten odcinek. Oj, dobra. Tutaj sobie skończymy ten odcinek. Tu są dwa Endermany w ogóle. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa.